Jak wyglądał ostatni rok przed wojną? Jak ty odbierałeś jako chłopiec?
Doskonale to pamiętam. Miałem oczy i uszy otwarte. Co odbierałem, to opowiem w kilku zdaniach, postaram się to zamknąć. Otóż już w 1939 roku szły takie pogłoski, że Niemcy <clears throat> tam gdzieś na przedmieściach w skrytości coś robią, gromadzą się, jakieś skrzynie. Zgłaszano to na policję. Bydgoszczanie, którzy...
Czyli to było znane powszechnie.
Nie, nie powszechnie. Nie, Polacy ich podglądali. Sąsiedzi tam gdzieś, jakiś obcy przyjeżdżali, nie wiadomo skąd i zgłaszali to na policję. Policja reagowała opieszale, żeby się nie narażać politycznie władzom niemieckim. I to niepokoiło Bydgoszczan. Nadszedł sierpień 1939 roku. Zaczął się niesamowity ruch w Bydgoszczy. Wyjeżdżała elita bydgoska. Sam widziałem, jak potężne walizy na dworcu, do pociągów. To jeszcze był gdzieś po 15 sierpnia.
A kogo z tej elity byś zapamiętał jakieś nazwisko?
To byli wysokiej rangi wojskowi, ich rodziny przede wszystkim, bo widziałem, jak podjeżdżały wozy wojskowe, żołnierze wyładowali ogromne walizki jak szafy, panie z dziećmi do pociągów. A ja, ponieważ były wakacje, bywałem często przy ulicy Unii Lubelskiej, gdzie mieszkała moja babcia i ciocia. Tam bywałem, z Garbar, na Królowej, w tym rejonie po prostu, że tak powiem, operowałem. Moja ciekawość mnie tam przyciągała. Ja obserwowałem. Był czwartek, ostatni czwartek sierpnia, kiedy nad Bydgoszczą, konkretnie w zachodniej części miasta, pojawił się samolot. Był ostrzeliwany przez naszą artylerię przeciwlotniczą. Takie stanowisko było na lotnisku, ale poza zasięgiem dział samolot odleciał. Prawdopodobnie zajmował się filmowaniem, robieniem zdjęć lotniczych węzła kolejowego na Czyżkówku i Okolu, bo stamtąd też odbył się pierwszy nalot na Bydgoszcz.